Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Część z 750 pieczołowicie układanych płyteczek za mną, a więc co tam Panie w eFŁanie? Dziś ten cykl dawno niewidziany, ale no trzeba omówić trochę te doniesienia z Formuły 1, które wyszły w ostatnich dniach przy braku ścigania. Jest ich trochę. 30 marca mamy, a zatem stan wiadomości właśnie na ten dzień. No i zaczynamy od układania kalendarza, od tego, co się może w sezonie 2020 jeszcze w Formule 1 zadziać, jeżeli się cokolwiek w ogóle zadzieje. Bukmacherzy dają obecnie kurs 4, że przejedziemy 16 lub więcej wyścigów. To, że jakiekolwiek wyścigi się odbędą, to obecnie kurs 1,14, ale to może rosnąć niestety wraz z rozwojem pandemii koronawirusa. Formuła 1 zastanawia się, jak ułożyć ten kalendarz, aby możliwe było rozegranie jak największej liczby wyścigów. Już pojawiają się głosy, że są możliwe po pierwsze dwudniowe weekendy wyścigowe, czyli trening jeden byłby rozgrywany w sobotę, ewentualnie jakoś by tam były zmiany w harmonogramie, aby te treningi rozegrać dwa. No i wtedy zespoły mogłyby łatwiej znieść te triple headery, czyli trzy wyścigi z rzędu w tych miesiącach drugiej połowy roku. Zapewne od lipca, sierpnia może Formuła 1 zacząć się ścigać i wtedy no praktycznie możemy jeździć co tydzień. Oczywiście też są inne opcje przełożenia na przykład części wyścigów na sezonu 2020 na rok 2021 i dokończenia sezonu nawet w lutym 2021. Mówi się, że 2, 3, a nawet 4 wyścigi mogłyby być przeniesione. No tylko pytanie, które to wyścigi, no bo niewiele jest krajów, które mogą zaoferować ściganie się właśnie w styczniu i lutym. Jeszcze jest ten warunek, że Abu Zabi musi kończyć sezon, bo za to też zapłacili słonę kasę, więc jest trochę tego układania. Zespoły deklarują, Mattia Binotto powiedział o tym, że będą elastyczne, że będą zgadzać się na propozycje FIA, że będą starały się wychodzić naprzeciw temu, aby ten sezon mógł zostać rozegrany w jak najpełniejszej skali, bo im też na tym zależy, bo oni też będą dostawać pieniądze z praw telewizyjnych właśnie za te rozegrane wyścigi. David Coulthard mówi bardzo mądrze, że według niego Formuła 1 ruszy dość szybko, ale pierwsze wyścigi będą rozgrywane bez udziału publiczności. Według mnie już teraz Formuła 1 może ogłosić, że te pierwsze rundy będą bez publiczności. Oczywiście jest jeszcze trochę czasu, bo 2 miesiące ponad do startu Grand Prix Kanady, tego pierwszego zaplanowanego wyścigu. Niemniej myślę, że no, z udziałem publiczności takie wyścigi jak Silverstone, czy nawet jak Węgry niestety nie będą mogły dojść do skutku, bo jeszcze będzie zbyt duże zagrożenie epidemiologiczne. I tak jak mówi Coulthard, według mnie to też jest prawdopodobne. Pierwsze wyścigi pojedziemy bez publiczności, potem jeżeli sytuacja będzie w miarę dobra, no to będziemy mogli włączyć tę publiczność do Formuły 1. Trzeba pamiętać o tym, że największe pieniądze to są prawa telewizyjne, to są sponsorzy, A no, oni bez publiczności jakby mogą, na tej na żywo mogą się obyć. To lokalni organizatorzy dostają wpływy z biletów, a oni się mogą znowu dogadać z Formułą 1, że w zamian za jakieś tam obniżenie tej opłaty licencyjnej, tego czesnego wpisowego do Formuły 1, po prostu rozegrany zostanie wyścig już z góry, o tym wiadomo, bez udziału publiczności. I jeszcze na pewno sporo dyskusji o tym. Na przykład Bernie Ecclestone mówi, że według niego to sezon 2020 powinien zostać w całości odwołany, a jednocześnie mówi, że na pewno nie odbędzie się Grand Prix Wielkiej Brytanii, bo to jest niewykonalne w warunkach tego, co się dzieje obecnie na Wyspach Brytyjskich. No tyle, że Bernie Ecclestone, on lubi tak trochę podgrzać atmosferę, a poza tym może mieć jakiś inny interes w tym, aby krytykować obecne działania Formuły 1, no bo mówi się, że Liberty Media, czyli właściciel praw komercyjnych do Formuły 1, może mieć niebawem naprawdę duże problemy. Oni zaciągnęli taką pożyczkę w banku i ta pożyczka, warunki tej pożyczki są takie, że no, wszystko się odbywa, jest zgodnie z zasadami, jeżeli oni wypracowują zysk minimum 303 miliony dolarów rocznie. Przy braku znacznej liczby wyścigów w sezonie 2020, no to może nie zostać wypracowany, szczególnie że w ubiegłym roku przy 21 wyścigach ten zysk wynosił 354 miliony dolarów, więc no też nie był to duży zapas. No i Liberty Media musi, aby nie złamać tych warunków udzielenia tej pożyczki, aby nie musieć jej nagle zwracać na zakup, a ta pożyczka była no dość spora, bo mówi się nawet o kwocie 2,5 miliarda dolarów na to, żeby móc kupić te prawa komercyjne do Formuły 1. Zresztą ta pożyczka została już sprzedana za 77% wartości, czyli no po prostu ten dług jest tym mniej wart o 23%. No, jeżeli by była konieczność zwracania tej pożyczki, to po prostu ktoś inny może przejąć prawa do Formuły 1 od Liberty Media. Liberty Media przed początkiem sezonu, przed jeszcze wybuchem tej całej afery związanej z Grand Prix Australii, no i pandemią koronawirusa, akcje Liberty Media stały po około 28 dolarów, potem spadły nawet do 13 dolarów, teraz już się odbiły na poziom około 20 dolarów, więc no widać, że to się bardzo zmienia i ta sytuacja też nie jest dla Liberty Media właśnie łatwa. No a z tą epidemią koronawirusa no, walczą też między innymi zespoły Formuły 1, między innymi Mercedes, głównie te, które mają swoją siedzibę w Wyspach Brytyjskich. One zapoczątkowały, zainicjowały taki projekt dotyczący wykorzystania technologii, którą mają jakby zespoły Formuły 1, wykorzystanie nie tylko zasobów ludzkich, ale też wiedzy, którą posiadają, no do walki z efektami koronawirusa, czyli po prostu do budowy urządzeń wspomagających oddychanie. To nie są typowo respiratory, ale to są takie urządzenia, które tym zakażonym pomagają, ułatwiają oddychanie. No i okazuje się, że Mercedes już w zaledwie 7 dni był w stanie uzyskać zgodę na używanie ich wynalazku czy ich urządzenia. Przeprojektowali jedną z maszyn, które mieli, mocno się skupili podczas tej przerwy, jeżeli chodzi o budowę silników Formuły 1 i bolidów Formuły 1. I tak dobrze pracowali, że już mają zgodę na testowanie 100 pierwszych urządzeń i jeżeli testy wypadną pomyślnie, to będą w stanie dostarczać nawet łącznie z innymi ekipami nawet 1000 urządzeń takich do wspomagania oddychania dziennie. Dziennie. To jest niesamowite, że Formuła 1 może w takich czasach również tak przyczynić się do walki z pandemią, no i też do jakby swojego szybszego powrotu do normalności i do ścigania. Brawa dla tych zespołów, brawa dla tych wszystkich, którzy obecnie walczą z tym, o czym myślimy codziennie i z czym boryka się świat, czyli właśnie z pandemią zachorowań na COVID-19, czyli chorobę spowodowaną koronawirusem. Przechodzimy do Ferrari, bo tam się też sporo dzieje. Po pierwsze, Sky Sports Italia mówi, że Sebastian Vettel dostał ofertę przedłużenia kontraktu o jeden rok z niższą pensją właśnie z ekipą z Maranello. Jemu kontrakt kończył się z końcem 2020 roku. No ta sytuacja niepewna, jaką obecnie mamy w Formule 1, może mu sprzyjać i może właśnie dlatego zostało mu zaproponowane, żeby jeszcze rok przejeździł w Ferrari. Wiemy, że jego pozycja nie była jakaś mega mocna, ale nadal dość silna i nie było jakichś zakusów zastąpienia go kimś innym, chociaż otwarcie mówiło się na przykład o Danielu Ricciardo, który ma być na takiej mocnej liście rezerwowej Ferrari. Ferrari cały czas ma tą nierozwiązaną tak w zawieszeniu jakby tą sprawę z poborem paliwa z ubiegłego sezonu. Te 7 zespołów, troszkę się osłabiła ta stawka, która domagała się od FIA pełnych wyjaśnień, a nie tylko takiego lakonicznego komunikatu, że zostało osiągnięte porozumienie z Ferrari i to ma kończyć sprawę. Te 7 zespołów uszczupliło się o Mercedesa, bo Mercedes wycofał się, jakby uznał, że okej, FIA miała prawo do takiego orzeczenia. Natomiast Red Bull cały czas mówi, że nie odpuścimy im, będziemy dochodzić do tego, co tam zostało ustalone, dlaczego została podjęta właśnie taka decyzja o wyciszeniu tej sprawy, o zawarciu jakiegoś tajnego porozumienia, o którym my nic nie wiemy. Helmut Marko o tym mówił. Zresztą Helmut Marko jest dziś na ustach wszystkich z Formuły 1 za sprawą właśnie wypowiedzi raczej o koronawirusie, bo otóż Helmut Marko stwierdził, że planował czy zaproponował stworzenie takiego specjalnego obozu, gdzie w kontrolowanych warunkach kierowcy Red Bulla mieliby się zakazić koronawirusem, przejść tę infekcję, jak to nazywa Helmut Marko, pod okiem specjalistów, no i wówczas już po nabyciu odporności na koronawirusa mieliby w pełni sił przystępować do sezonu Formuły 1 bez jakiegoś ryzyka, że zostaną w trakcie sezonu zakażeni i wtedy nie będą mogli wystąpić w jakichś wyścigach. No, łagodnie mówiąc, ten pomysł nie spodobał się w Red Bullu, więc porzucono go, natomiast no, jest szeroko komentowany jako taki przykład pomysłowości Helmuta Marko. Helmuta Marko, który cały czas bagatelizuje koronawirusa, który mówi, że jest to troszkę tylko groźniejsze niż grypa, że on sam to już chyba przeszedł tego koronawirusa i tak przeszedł w ogóle łagodnie i bardzo szybko i tutaj nie ma się czego bać. Zresztą pamiętamy, że Red Bull, Toro Rosso, Alfa Tauri były tymi zespołami, które bardzo chciały, aby rywalizacja w Grand Prix Australii odbyła się zgodnie z planem, mimo że w McLarenie był przypadek zachorowania właśnie na czy zarażenia koronawirusem. No cóż, Helmut Marko, doktor, ale nie medycyny, tylko prawa, więc powiedzmy, że wybaczamy mu, chociaż trudno, taką właśnie wypowiedź. No to jeszcze a propos Toto Wolffa, bo tutaj też się sporo pojawia plotek. Po pierwsze, Toto Wolff miał zostać zastąpiony Jamesem Allisonem podczas spotkania tych zespołów Formuły 1 i gdy ustalano te wszystkie zmiany, jeżeli chodzi o przepisy, jeżeli chodzi o wejście w życie tych przepisów, jeżeli chodzi o konkretne wyścigi i tak dalej, i tak dalej. I mówiło się, że no nie jest jego pozycja w Mercedesie dość mocna. Zresztą dwa razy podpadł ostatnio. Po pierwsze tą aferą z Ferrari, o której przed chwilą mówiłem, a po drugie tym, że był za rozegraniem Grand Prix Australii. Dostał wtedy telefon z Daimlera z Niemiec, że ma tę decyzję zmienić. Mercedes się wycofał i to zdecydowało, że w Australii ostatecznie kierowcy nie pojechali. Dodatkowo no, cały czas mówi się o plotkach dotyczących Toto Wolffa i Lawrence'a Strolla, że panowie bardzo się zaprzyjaźnili ostatnio, że latają razem w podróże i zresztą było ich widać dość często razem w padoku jeszcze w ubiegłym sezonie. No i że właśnie Lawrence Stroll miał zaproponować Toto Wolffowi objęcie stanowiska dyrektora zarządzającego Aston Martina, czyli no, spółki, którą Lawrence Stroll no, nie przejął, bo zakupił najpierw 17% udziałów, teraz mówi się, że zwiększył tę pulę do 25%, że kupił tak 17% udziałów, teraz 25%, że wniósł do całego Astona Martina pół miliarda dolarów. No tak się mówi, szczegółów finansowych oczywiście nie znamy, no ale zobaczymy, jak to będzie z tym Toto Wolffem, czy rzeczywiście przejdzie do Lawrence'a Strolla i do Aston Martina, czy jednak pozostanie w Mercedesie. Myślę, że tutaj sporo też zależy od samego Mercedesa i ich przyszłości w Formule 1. No to na koniec myślę, że taka dość ciekawa informacja dla fanów Lando Norrisa. Lando Norrisa, który jest bardzo aktywny ostatnio na streamach, który pokazuje swoją grę, który był jednym z gwiazdorów tego wyścigu esportowego Formuły 1. Teraz powinien się odbyć kolejny w tym tygodniu, czekamy na informacje o nim. No i Lando Norris na swoim streamie na Twitchu przed rozpoczęciem zapowiedział, że jeżeli zbierze się kwota ponad 10 tysięcy dolarów na walkę z koronawirusem, no to wtedy ogoli się na łyso. I zebrało się 12 tysięcy, więc już teraz wszyscy zastanawiają się, jak to ten Lando Norris bez włosów będzie wyglądał. No to tak lekko na koniec było. Czasy niestety takie, jakie są. Też czekamy na jakieś informacje z motorsportu, kiedy to może ruszyć, ale ruszy dopiero jak wszyscy będziemy bezpieczni, a myślę, że do tego jeszcze niestety daleka droga. Trzymajcie się ciepło, zostańcie w domach, no i też odwiedzajcie bloga, bo staram się, aby tych informacji nie brakowało, abyście mieli troszkę normalności, powiedzmy, w tych trudnych czasach. W czwartek stream, nie tyle stream, co live Roberta Kubicy i Bartosza Zmarzlika, naszego mistrza świata na żużlu. Czwartek, godzina 19, też będzie relacja live na blogu, także zapraszam serdecznie. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Będzie to dla mnie znak, że mam częściej wracać do tego cyklu Co tam Panie w F1. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Cześć!